Witam na kanale Prosto z Serwisu. Ledwo żyję, bo jestem chory i w filmie z Encorem widzieliście pewnie, że tutaj teraz sobie naprawimy od PartyBoxa 100 płytkę i mamy tu zalanie w tych okolicach. Nie podoba mi się to, bo może być zalanie też tutaj pod blachą. Tutaj jest dosyć spore te zasranie. Zobaczcie, no widać to raczej tutaj. Czy gdzieś jeszcze widziałem zalanie? Na pewno jest w tym gnieździe. No i tak na pierwszy rzut oka nie widziałem gdzieś indziej. Ogólnie tej taśmy to się nie da wyciągnąć. Też wydaje mi się, że jest zalana. Także zobaczymy, czy coś z niego będzie. Znaczy, generalnie pewnie na shortach gdzieś było. On działa, tylko się wyłącza za chwilę. A, tu jeszcze jest zalany. Ej, układ wyjarany, zajebiście w chuj. Ale mam płytę na części, także luz. Powinny być te układy. Co chciałem powiedzieć? A, że on odpala i gaśnie tak po prostu po jakimś tam czasie, ale też żeby go odpalić, to trzeba, wiecie, we włącznik. Także no <laughs> nie działa jak powinno na pewno. A to badziewie, kurwa, w ogóle można zdjąć, nie wiem po co ja to tu przyniosłem. No osobiście nie widzę śladów brudu tam w środku. I nie wiem, czy to otwierać. Ale na pewno warto by było. Dobra, na razie ja wezmę to i wyczyszczę. Dobra, zdjęcie wam dam na ekran po prostu tego, co tu jest. Pomyję to i o, podoba mi się, że układ, który mam właśnie jest tu zjarany jeden na pewno. Ale zresztą chuj tam z płyty na części można wziąć, także okej. Dobra, myjemy, myjemy. Nie tracimy czasu, bo kurwa się nie wyrobię. Dobra, rezystorek jeden trzeba wylutować w ogóle. No i ten układ by się przydał. <laughs> Ciekawe, czy właśnie ten, czy to jest ten sam? Kurwa, ja mam 4302, to jest 4202, zajebiście, wszystko musi być coś innego. Zaraz pójdę, bo to płytę na części. Dobra, mamy procesor trup i dziura w płycie. I mamy układzik. Także fajnie. A tu dziura w płycie tutaj jest. Taka ciekawostka.
<laughs> Widzicie? Jaki kopiec tutaj występuje. Wyjebało w ogóle. <laughs> Tu gdzie układ był jakiś tam przy cewce. No generalnie bez sensu było to robić. A, zalane też jest z tego co widzę. No to w ogóle kumulacja i głupota. Ale przynajmniej mamy teraz na części układzik. Zobaczymy, czy w ogóle jest zwarcie na tej cewce. A, bo kurwa, coś źle patrzyłem. No nie ma, nie ma, ale wiecie, jak układ ma czarną nogę spaloną, to i tak go wymienię. Oczywiście, że wymienię. Bo to inaczej nie może być. Weźmiemy sobie w tym celu pensetkę. I... Dobra. Lutujemy najpierw uszkodzony. Kurwa, i teraz nie wiem. Nie wiem, jak się poruszę w tej pensecie, tylko dwóch przycisków używam. Coś nie chce to wyjść. Ja pierdolę. Śmierdzi jak spalony popcorn. Kurwa, normalnie nie da się tego tym wyciągnąć. To ja nie wiem, jak ten głośnik działał, normalnie mam wyjarane na dole w chuj. Albo ja ślepy jestem. Chyba jednak nie mamy wyjarane. Dobra, ale jakoś totalnie dziwnie to się wyciągało. Kurwa, co jest? I ten jeszcze rezystorek jeden. No to stąd sobie go weźmiemy. To to dajemy na razie na bok. Teraz wylutujemy sobie dawcy. Teraz by się przydało to pensetką. Dobra. Układzik wzięty mamy. Jeszcze nam penseta nie będzie na razie potrzebna. A układ sobie damy tu. A weźmiemy jeszcze rezystor z tej płytki. Ok, mam. Teraz póki mi nie ucieknie z tej pensety, od razu go tu włóżmy, bo zaraz go mogę stracić. Już nie pamiętam, jak on leżał. Muszę sobie go umyć. Bo on ma kropeczkę chyba, to orientację zaraz poznamy. Poprawimy jeszcze stopnikiem trochę te lutowanie. No, teraz wygląda zdecydowanie lepiej. Umyjemy to zaraz, bo jeszcze tu ta druga strona, też mamy rezystor wypalony na pewno. Przynajmniej rezystor jest brudny, ale wiecie, mając płytę na części, ja nie będę się wahał nawet, czy go wymienić, czy nie. Bo byłoby to debilne nie wymienianie go po prostu.
Także jest to rezystor. No nieważne jaki, bo po prostu ja i tak muszę najpierw go wyjąć. Więc weźmy to, oblejmy cyną. No, syf jest niesamowity w tym miejscu, ale najpierw zbierzemy cynę. Dobra. Tak w sumie dużo nie tracicie, nie widząc tego, co się tu dzieje, bo kurwa to i tak by trwało jakieś 20 sekund na przyspieszeniu. I nie wiem, czy to by miało sens. A właśnie, po pierwsze, dla was 20 sekund, a dla mnie to jest na jedną naprawę co najmniej 10 minut roboty więcej. Więc w ciągu dnia ile to jest? No właśnie, praktycznie godzina. Więc naprawdę dużo. I jeszcze więcej montażu, nie? Bo jak ja tam sobie zdjęcia z telefonu wyślę mailem i wam tu wstawię, to myślę, że to wyjdzie mnie trochę lepiej jednak. Mam na myśli, że będzie to raczej dużo prostsze dla mnie niż właśnie nagrywanie pod mikroskopem. Oczywiście, że jest dużo pracy, tak jak ostatnio przy Flipie 5, no to będzie to nagrane, ale tutaj rezystorek. Nie to, że tu jest mało tej roboty, <laughs> ale chodzi mi o to, że nie zajmuje tyle czasu ta sama w sobie pod mikroskopem, nie? Dobra, mamy go. Tu mamy to porobione tak naprawdę, tylko trzeba jeszcze pomyć płytkę. Tu mamy załatwione. <laughs> Zajrzyjmy gdzie indziej jeszcze. Czy jest coś pozalewane? Można też patrzeć na złącza. I właśnie tu mamy złącze zawalone gównem. Jest szansa je przeczyścić. Fajne są wtedy te buteleczki z igiełką. Można do środka złącza nalać tylko. No i dobra, samo złącze nie wygląda tragicznie, ale ja mam taki sposób, że jeszcze skalpelem można trochę poskrobać. Albo wiecie co? Chyba jebać to. Kurwa, przecież mam nowe... Czekajcie. Ta, pierdolić. Wiecie co? Taki typ złącza łatwo jest wylutować pensetą. No jest to tam łatwe czy niełatwe, względnie łatwe. Zaraz wam pokażę. Tego nie trzeba robić pod mikroskopem. To złącze i tak jest do wyjebania. Więc zróbmy to. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tylko musimy przełączyć się na ten grot większy. Dowalić tu kopnika dookoła. I nie będziemy tego robić na tej płycie, tylko najpierw na tej. Jakbym coś spierdolił, to przynajmniej tamte nie będzie wylutowane. Także sobie sprawdzimy, jak to wyjdzie. Czy się uda wylutować te gniazdo w miarę łatwo. Dobra. Z drugiej strony to samo. Ok. To weźmy teraz właśnie pensetę. To jest nasze działające, przypomnę. Bierzemy pensetkę. Dobra, mamy to. Zajebiście. Nie wiem, czy to w końcu było widać, czy nie, ale musiałem łeb tam wsadzić. Mam wylutowane. Po prostu jeździłem tak, wiecie, pensetą. Także super jest, że wyjęliśmy to.
Tego gniazda już nie szkoda, można je rozjebać. Ale i tak musimy jeszcze je A, bo ja je potopnikowałem. Dobra, to nie będzie już problemu. Ok. Wyjmijmy je też. Dobra, i mamy. Zalane gniazdo do wyjebania. Przeczyścimy sobie pola i przylutujemy nowe. Nowe, a raczej z płyty na części. Przerwało nagrywanie, bo kurde, pół godziny minęło nagrania. Wyczyścimy tutaj te miejsce. Trochę żeśmy PCB no, bardziej ja przetarłem, ale wolę mieć przetarte PCB delikatnie niż kurwa zaśniedziałe złącze. No, pięknie sobie pasuje. Ja to zrobię pod majkiem na szybko. Raczej to szybkie nie będzie, ale dla was to będzie pewnie 5 sekund. Dobra. Nie wiem, ile to trwało. Z 2 minuty pewnie, ze 3. Ogólnie całą płytę tak przetrę, bo ja mogę nie widzieć czasami tego zalania. A tu jeszcze najebane tych kondensatorów jest, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 kątków na płycie, no kurwa. Jeszcze takie sterczące w jakichś odległościach. Zamiast je zrobić w jednym miejscu, żeby było bliżej, to... Ach. Jeszcze mi się nie podoba ta taśma, czemu ona nie chce wychodzić. I boję się, że jest po prostu zaklejona. Kurwa, całe złącze chodzi. Ale nie wygląda na zalane. To jest najlepsze. Wiecie co, ja chyba posprawdzam miernikiem, czy to przechodzi. Jeżeli przechodzi, to to oleję, bo wydaje mi się, że to i tak powinno być spoko. To co robimy? Blachę, kurwa, blachę zdjąć. Wbrew pozorom widzę tu całkiem sporo i nie widzę, żeby to miało sens. Jedyne, co bym chciał jeszcze sprawdzić, to tutaj tył taki, tak na oko, nie? Czy nie jest zalany? Ale dół raczej rzadko się zalewa, no bo wiadomo, na górze jest ciecz. Te, nic tu nie ma, dobra. Ładuję to do budy i zaraz przyjdę i dam wam znać, czy to działa, czy nie działa. Okay. Głośnik działa i nie wyłącza się, wszystko jest ok. Tyle, że jeszcze jest kwestia tego tutaj, że chyba dla świętego spokoju swojego najbardziej <laughs> otworzyłbym to i zajrzał, czy tu też nie jest coś zalane, bo jak klient przyjdzie z powrotem z tym, że jednak coś nie działa, no to wiadomo, nie? Lepiej zajrzeć tu wcześniej niż w ogóle, niż później, bo to jest bezsens. Jakby coś miało być spieprzone, bo wiadomo, no coś się zalewa, no to przeważnie od góry, więc mogły po dupie dostać te płytki. Także lepiej tu zajrzeć, lepiej zajrzeć. Biorąc pod uwagę, że tu w ogóle jest jakaś ciecz zaschnięta, ale to może mi się wydaje, może to klej Po składaniu czy coś takiego. Kurwa, jakie krótkie te śrubki, dosłownie, nie wiem, pół obrotu śrubokrętem. Ożeż kurwa, to jeszcze tu jakoś jest przyklejone. O chuj, to <laughs> Jezu, wziąłem ze skalpelem ten. A i ten magnes to nie zawsze dobry pomysł. Tu jest ok. Oddajmy to na miejsce i to przykręćmy od razu. Dobra, a tutaj? Tu też jest ok. No to całe szczęście. Wiadomo, głośnik tak trzeba będzie potestować z dzień. Będzie sobie stał i grał. Bo zawsze coś się może okazać jeszcze. Zaraz jeszcze mam nadzieję, chociaż nie wiem, chyba idę do domu na razie. Enkora trzeba naprawić. I bo tutaj mam w Enkorze, no właśnie, zasilacz jest do naprawy. Musiałem to zrobić w międzyczasie, bo po prostu to też już jakiś czas tutaj jest. Ja tam zawsze mówię 2-3 dni, chcę się tego trzymać. I tak zawsze wychodzi koło tygodnia <laughs> ostatecznie. Ale wiecie, no ja staram się jakoś to ogarniać, ale kurde 2-3 dni jak przychodzi, nie wiem, ze 3 rzeczy na dzień najmniej, no to ciężko. I tak jestem w dupie, nie wiem, czy mówiłem to w tym filmie, czy w poprzednim, 12 rzeczy czeka teraz na naprawę, bo kurde, zamów części, zamów to, zamów tamto, tu o jeszcze jedno coś zepsute i w ogóle. I się tego tyle nazbiera czasami, że ojejku. Najlepsze to są właśnie takie, jak to się trafiło, że w miarę to się da ogarnąć, nic nie zamawiając, nie? I to właśnie jest najlepsza sytuacja. Dobra, pakuję to, <laughs> znaczy to w ogóle kurwa składam to na razie, no ale to by było na tyle w tym filmie. Głośniczek działa, naprawiliśmy to i nie wiem, ten film to pewnie kurde wyjdzie z 12 minut albo i mniej. No ale dobra, czasami takie mogą być. Ogólnie nie nagrałem otwierania tego i wszystkiego, no bo weźcie tam, bez sensu, jak ja tą kamerę mam tu uczepioną, musiał ją ściągać. Ona jest już tu na amen przyczepiona. Nie bardzo by mi się chciało nawet, szczerze powiedziawszy. A i tak głównie raczej content z napraw tu kogoś obchodzi jak już. Więc myślę, że spoko. Dobra, nieważne. Do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszam na prostozserwisu.pl, jeżeli macie coś do naprawy. I tyle. Siema.